Poszło.
Bo wiesz, ja nie jestem w domu, tylko przyjechała Baśka i Olka i Michał i właśnie jesteśmy, yy, no łazimy po lesie.
Oła.
Łazimy po lesie, tak!
W Dąbrowie. Znaczy wiesz, tutaj w dołach jesteśmy. Dobrze, więc w dołach.
Ja.
E, jest, jest dużo zielonych liści, także podziwiamy piękno przyrody.
Uhu. A!
Pojechał w pole. Wybierałam go. Nie, nie oglądałam, bo w sumie teraz jak wyprowadziłam to już zaraz
Michał?
Tak?
Jak się czujesz?
yy, oni przyjechali.
Żyję! To jest najważniejsze.
Nie, pojechałam busem, no bo wiesz, tam godzina była w porze dnia, to wiadomo. No, kocham cię, pa.
Żyję. Kopnąłem w drzewo.
Kilka słów do kamery?
Co?
Kilka słów do kamery?
Eee, żyję, jak już mówiłem. I kopnąłem w drzewo, jak już mówiłem.
Swój pierwszy raz?
Tu?
Tak.
Jak kopnął drzewo, chyba nie.
Jak kopnąłem w drzewo, tak.
No.
Boli. Twarde.
Ale ci się udało. Jesteśmy pełni podziwu.
Boli.